Ja się nazywam Krzysztof Mojsym, jestem przedstawicielem firmy GeoPolska. Firma GeoPolska już od ponad dwudziestu lat staramy się być profesjonalistami w zakresie doradztwa oraz dystrybucji wszelkiego rodzaju materiałów z tworzywa sztucznego, zarówno w kwestii folii do upraw pod osłonami, jak również folii do ściółkowania, jak również materiałów tkanych służących do ochrony roślin, takich jak siatki przeciw insektom, siatki cieniujące, czy materiały do głuszenia chwastów. W kwestii folii biodegradowalnych jesteśmy przedstawicielem francuskiej firmy Barbier, producenta folii Bionow, którą tutaj właśnie mamy zaprezentowaną na polu. Po co w ogóle używamy folii ściółkujących? Mamy pięć podstawowych powodów, dla których warto uprawiać w zagonach za pomocą folii ściółkujących. Pierwszym powodem jest to ochrona przeciw chwastom. Roślina nie musi walczyć o pożywkę z chwastami. Drugi powód jest ochrona wilgotności, to znaczy mamy kontrolę w zakresie wilgotności gleby. Mamy ochronę przed wymywaniem, przez ogrzewanie zagonów możemy przyspieszać uprawę oraz ostatnim powodem jest to czysty zbiór za pomocą tego, że oddzielamy uprawę od gleby. Przy wyborze folii ściółkujących bardzo istotny jest dobór właściwego materiału. W foliach biodegradowalnych przede wszystkim mówimy tutaj o ustaleniu, jaki jest czas rozkładu. Mówimy o dwóch czynnikach, początek rozkładu oraz jaki jest czas trwania właśnie tej biodegradacji. W przypadku standardowych folii polietylenowych, jak również w przypadku folii biodegradowalnych, zwracamy uwagę na kilka parametrów. Pierwszy to jest wytrzymałość materiału na promieniowanie ultrafioletowe, czyli mówimy o stabilizacji U V. W przypadku upraw ogórka przyjęło się w Polsce, że jest to U V jeden, czyli sześć miesięcy stabilizacji. Mówię tutaj oczywiście o foliach polietylenowych. W przypadku folii biodegradowalnych określa się to inaczej, natomiast o tym będę e, mówił e, za chwilkę. E, Drugim parametrem w przypadku folii biodegradowalnych jest e, wytrzymałość na rozciąganie oraz przebicia. E, Jest to bardzo ważny parametr, szczególnie w momencie rozkładania takiej folii, ponieważ folia, która ma większą, lepszy parametr rozciągalności, podczas rozkładania, kiedy na przykład natrafi na kamień, nie przedrze się, a otoczy kamień lub się rozciągnie. Dobre folie do ściółkowania mają parametr rozciągalności na poziomie nawet sześćset pięćdziesiąt procent. Gorsze folie około czterysta pięćdziesiąt procent. I trzeci parametr, na jaki, na jaki trzeba zwrócić uwagę, jest to y, grubość. Jest to bardzo istotne ze względu na to, że folie lepszej jakości, y, a cieńsze często y, są bardziej wytrzymałe niż folie gorszych jakości, a grubsze. Natomiast należy pamiętać, że grubość jest to dodatkowy koszt materiału, który ponosimy dwukrotnie. Nie dość, że podczas zakupu folii, jak również następnie podczas utylizacji i zakończeniu zbioru.
Przechodząc do folii biodegradowalnych. Folia biodegradowalna Barbiera, którą oferujemy, jest to folia oparta o technologię Mater B. Folia, folia ta charakteryzuje się bardzo dobrą powtarzalnością oraz zaprogramowanym czasem rozkładu. To znaczy mamy określony czas, w którym folia zaczyna biodegradować oraz okres, w którym ulega biodegradacji w stopniu powyżej pięćdziesięciu procent. Jest to bardzo istotne, szczególnie w przypadku upraw krótkoterminowych, jak i w przypadku upraw powtarzających, kiedy musimy ponowić siew i mogłoby się pojawić ryzyko, że w nowej uprawie pojawią się jeszcze nie do końca rozłożone fragmenty folii. W przypadku tej folii Barbiera to ryzyko jest ograniczone praktycznie do minimum. Folia ta spełnia wszelkie parametry, jest dopuszczona do upraw ekologicznych, ponieważ jest wyprodukowana w stu procentach ze składników pochodzenia naturalnego, czyli mówimy tutaj o skrobi kukurydzianej oraz celulozie. W trakcie uprawy folia ulega całkowitej biodegradacji, pozostawiając po sobie formę biomasy oraz wody. I ta biodegradacja następuje pod wpływem mikroorganizmów oraz czynników, czynników zewnętrznych. Przy przechodzeniu na uprawę w foliach biodegradowalnych bardzo istotne jest, żeby zaczynać od mikroskali. To znaczy folia biodegradowalna rozkłada się pod wpływem różnych czynników, między innymi promieniowanie ultrafioletowe, różnego rodzaju fumiganty mogą również wpływać na spowolnienie lub przyspieszenie procesu biodegradacji. Wilgotność gleby, skład gleby pod kątem flory i fauny, to wszystko wpływa na to, w jakim stopniu i jak szybko folia nam się rozłoży w ziemi. Dlatego warto jest najpierw wypróbować w skali mniejszej, sprawdzić, w jakim stopniu i jak szybko u nas to będzie następowało i wtedy przejść ewentualnie do większej skali.